Wyłażę z Barda niebieskim. Paweł z LabTrekking z tej strony. Góry Bardzkie. Dzisiaj po raz pierwszy w życiu, aż trochę wstyd się przyznać. Po raz pierwszy w życiu ląduję w Górach Bardzkich. No i stąd będę dla was dzisiaj nadawać. Zapraszam na odcinek. No dowód tego, że jesteśmy gdzie jesteśmy, proszę bardzo. Strasznie dużo tutaj e, miejsc kultu religijnego, dużo stacji drogi krzyżowej, krzyży. Tutaj nawet proszę jakieś źródełko, kapliczka, źródło Maryi. Oj, fajnie, takie klasyczne pisanko. A, można się opić. Zmiotka jest. Pięknie. Ósma rano, drugi dzień świąt, Wielkiej Nocy. I takim zupełnym trafem tutaj ta droga krzyżowa i podejście. Podejście z Barda, które tam w dole zostaje. Fajnie, fajnie idzie się rozgrzać. Zaraz zlatuje kurtka i można sobie maszerować. No i kochani, dotarliśmy. Jesteśmy na Bardzkiej Górze, tudzież na Kalwarii, a inne nazwy to Brona, Góra Kapliczna, Bardzka Góra, Kalwaria właśnie. E, tu jest taka kapliczka barokowa, wzniesiona w tysiąc sześćset chyba dziewiętnastym roku. E, około roku tysiąc czterysetnego według wierzeń e, Matka Boża Płacząca miała tu się objawić i gdzieś tu jest skałka z rekonstrukcją odciśniętej stópki właśnie tej Matki Bożej. To może być gdzieś tu. No, z takim widoczkiem tutaj, w te przełomy, w te dolinki, w te wzniesienia. Opowiem wam kilka ciekawych rzeczy o florze i faunie. O faunie to tutaj jest y, taka ciekawostka, że w Górach Bardzkich, a i w ogóle alias tych gór to Góry Bardziańskie. No, dla mnie jeszcze lepsza nazwa. Taka trochę aż szlachecka. <laughs> E, w Górach Bardzkich, e, Bardziańskich występuje muflon sprowadzony tutaj z Korsyki, ale ciężko mi coś było w necie doszukać więcej informacji na ten temat. Zapewne dawno temu miało to miejsce. A odnośnie samej flory, w tych górach rośnie najwyższe drzewo w Polsce. Daglezja zielona, pięćdziesiąt dziewięć i pół prawie metra wysokości. Hu, hu, hu.
E, nie wiem jednak, to jest według jakiegoś tam rejestru chyba dane na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, może to się już zmieniło. Słówko o planie na tę podróż, na tą wędrówę. E, dzisiaj takie jakby dwa kółeczka, czyli taką ósemkę, pętelkę troszeczkę tutaj walniemy, przynajmniej chcemy walnąć. Plan na dzisiaj troszeczkę powyżej trzydziestu, już trzy przeszliśmy. Jedna dziesiąta za nami, uuu, to może być ciężki dzień. I co, i rusz, idziemy takim terenem. No, nieźle, nieźle. Mieszane poszycie i miks iglaków z liściastymi. I tutaj wydaje mi się, że wow, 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 to jest lekcja do odrobienia. Koniecznie wbić w ten szlak e, jesienią. Przecież barwy tutaj, jakie to przybiera, to musi być bajka. Chociaż może też mniej widać będzie przez liście, ale już przy takim stosunkowo wczesnym opadzie liści coś pięknego. Patrzcie, sorry, że paluchami pokazuję. Łaszczowa. Tak się nazywa ta górka. Kiedyś się nazywała Tottenkoppe, Tottekoppe, Martwa Góra, aż w końcu Łaszczowa. U jej podnóża w zasadzie jest przełęcz. Tu co widzicie, asfalt dołem idzie. Można dojechać samochodem, jest parking, ławeczki, wiatka, miejsce ogniskowe, kampery. No, takie miejsce wypadowe. Pętla Łaszczowa to się nazywa. A my idziemy na Ostrą Górę. Lubimy to co ostre. Coś mam nieodparte wrażenie, że o tej Łaszczowej powiedziałem, że jej stara nazwa to Martwa Góra. Błąd, Martwa Kopa. Totte Kopę. W końcu z niemieckiego. O, ale się poprawił chłopina. Ależ to skasztaniłem. Właśnie tam, jak przed momentem opowiadałem wam o tej Łaszczowej i Ostrej Górze mówiłem, że się wspinam na nią, no to się nie wspinam, bo <laughs> źle poszedłem, już mi się nie chciało wracać. Idę takim wygodnym obejściem tej góry. Smuteczek trochę, bo ta Ostra Góra to jeszcze po wojnie drugiej była uznawana za najwyższy szczyt Gór Bardzkich. A, i była tam wieża widokowa, nawet jakaś tam taka ala restauracyjka. Bliska dostępność Kłodzka powodowała, że góra ta była dosyć popularna. Ale ta mnogość tych szlaków, rozwidleń, single tracków od tej przełęczy Łaszczowa, no zgubiła mnie. <laughs> A już mi się później nie chciało pół kilosa wracać, żeby tylko na Ostrą wejść. A, i tak sobie nadrabiam drogi, nadkładam.
Patrzcie na tą górkę. Podejrzewam, że z drugiej strony jest ekstra widokowo. Górka idealna pod hamak, idealna. Lekkie nasłonecznienie wchodzi, no ale też y, miejsce takie właśnie hamakowe, bardziej pod y, upalne temperatury i bezwietrzną pogodę. No minus tego jest taki, że ta dróżka, nawet rozwidlenie takie jest tutaj dookoła w zasadzie tej górki, więc intymności zero, ale widoki jak najbardziej. Informacyjnie sprawdziłem na mapie i ta górka właśnie za mną, o której przed chwilą tak mówiłem, ekscytując się, że byłoby to kapitalne miejsce, takie widokowo-hamakowe. Nazywa się Sarniak ta górka. No, coś tam szeleściło gdzieś w krzokach. Nazwa pewnie nie bez kozery. No i po około dwóch kilometrach zejścia z niebieskiego wracam na niego. To jest podejściówka, ciśniemy na wieżę widokową. Kłodzka Góra dzisiaj przed nami. Też pierwszy raz w życiu, trochę siara. Ale lepiej być teraz niż nigdy. <laughs> Tu już podchodzimy pod Kłodzką Górę, jest wieża widokowa, a tutaj patrzcie. Spadochron, baner, paralotnia. <laughs> O, tak psuje i szpeci to krajobraz troszeczkę. Ale mam nadzieję, że nikt nie stracił tutaj życia. Tutaj ten szlak przez jakieś, nie wiem, czterdzieści metrów leci razem z single trackiem i patrzcie, szlak odbija tutaj, żółty, a single track w takie widokowe miejsce. No kurczę, tak sobie pomyślałem, e, multum, dziesiątki, setki kilometrów tych single tracków tutaj to raz. Wieża widokowa e, na Górze Kłodzkiej, na Kłodzkiej Górze. Żółty szlak tam e, dobrze znakowany. Kurczę, no bardzo dużo takich starań widać ewidentnie tutaj ze strony czy nadleśnictwa, czy gospodarzy tego terenu e, i P T T K lokalnego, żeby, żeby przyciągać ludzi w te góry bardzkie, no bo są one, wydaje mi się, że skrajnie niepopularne, a powinno być to chyba zmienione i dobrze, że takie działania są tu prowadzone. No niesamowicie, co tu się dzieje, naprawdę. No niech obraz wam to odda, patrzcie.
I czasami wycinka umożliwia coś takiego, podziwianie dalszej perspektywy, horyzontu. Ale czy nie lepiej by było, gdyby tej wycinki tu nie było? Zaraz ktoś coś powie, tak, przecież tyłek też musisz mieć czym trzeć. W ogóle taka mała ciekawostka. Eee, Góry Bardzkie mają swoją koronę i można ją machnąć tam. Nie pamiętam ile to jest, osiemnaście czy ileś tam, naście chyba szczytów. A ja tak sobie rozmyślam, że no naprawdę ktoś tutaj naprawdę mocno się stara, żeby spopularyzować te szlaki, te góry. I bardzo dobrze, bo przy dobrej pogodzie, tak jak dzisiaj, to tutaj jest naprawdę sporo aspektów widokowych, a dopiero połowa traski gdzieś za nami. Jeszcze trochę ponad siedemnaście do mety. Więc yy, oczekujemy więcej, ale patrzcie, no co chwilę jest naprawdę pejzażowo. Dzisiaj widoczność jest no bardzo dobra, bardzo dobra. No, jakaś droga szybkiego ruchu, tu kałuża, ale relacjonuję dokładnie. Patrzcie, nawet Szczeliniec wielki, góry stołowe, Orlica. No piękne pasemko. Idziemy sobie tutaj. Tutaj latała sarna, która nam przekroczyła drogę. Stamtąd zeszliśmy generalnie. <laughs> No i znowu pod górkę. Weszliśmy teraz na szlak dookoła gminy Kłodzko, tak on się nazywa. Powiem wam, że kapitalne tu są tereny. Ostatnio chyba nadużywam trochę tego słowa, ale no tereny przeze mnie znów nieznane. Mile się zaskoczyłem, tak jak tymi zaworami ostatnio. Coś pięknego. <laughs> Zacienienie nam się zrobiło. Weszliśmy w taki mały lasek. Co i rusz, albo mały lasek, albo pola, przestrzenie, łąki. No naprawdę jest tu rewelacyjnie. I kolejny plus dla gór bardzkich alias bardziańskich jest taki, że e, godzina z małym układem samochodem z Wrocławia, ba, nawet pociąg do Barda kursuje. Więc tu można sobie zrobić taką wyrybkę pociągiem. Ale o tym zresztą to już informują na bieżąco również inni youtuberzy, którzy zupełnie przypadkiem ostatnio przemierzali również te pasma.
I jak co wypad, Pablito musi zapewnić sobie odświeżającą porcję, dawkę asfaltu. <laughs> No tak, no teraz ze, ze dwa, może trzy kilometry asfalcikiem pociskam. Przeminąłem już tą Przełęcz Łaszczowa, na której <laughs> zgromadziło się całkiem dużo samochodów. No więc jednak są trochę popularne te góry bardziańskie. Dużo single tracków, a więc też widziałem i rowerowców. Są jednak te góry takie, do których ludzie docierają. No nie są to zawory, gdzie przez, <laughs> nie pamiętam, dziewięć czy dziesięć godzin wędrowania nie spotkałem nikogo. Natomiast tutaj jest fajnie, a teraz będę się mijać z samochodami, jest genialnie. <laughs> Ta górka tutaj po mojej lewicy zowie się Wysoki Kamień. No troszeczkę serducho tak izersko zabiło. O, jak dawno mnie już tam nie było. Zostawiam za sobą urokliwą wioseczkę o nazwie Laskówka i przede mną ostatnie wzniesienia. Jakieś trzysta coś, trzysta pięćdziesiąt w górę jeszcze. A siedem i pół kilosa do mety. Patrzcie, jak tu sobie kapitalnie ludzie życie układają. Ależ pięknie, na wzgórzu, przy lesie, przy górach. Natura dwa tysiące, tutaj jakiś taki monument kolejny. I poznajemy kolejne ciekawe rewiry. Weszliśmy na zielony szlak, szlak kurierów Solidarności. No, zaprzyjaźniona z nami ekipa Bush Brothersów robiła ten szlak w ubiegłym roku. Ależ to jest załoga wesoła. Pozdrawiam was, chłopaki, jeśli oglądacie jeszcze czasem starego dziada. O, i woda z kałuży najlepsza. Przed chwilą miałem postoik. Eee, zjadłem sobie świąteczne jajo, jakby było mało wczoraj. Gdzie jest Sanka? Sany! Dawaj! Chodź, Sany! To jest włóczęga. <laughs> Zapachowy. No i co? I szedł sobie pan, gwizdał melodyjkę i tak sobie pomyślałem, kurczę, skoro jesteśmy na szlaku kurierów Solidarności, może on się tu przechadza, wspomina e, jakieś swoje akcje, może był kiedyś reprezentantem InPosta Solidarności w tamtych latach. <laughs> A już może trochę bredzę. Patrzcie, jakie łęgi. Wow, ekstra. Świetne jest to podejście tutaj. Długie, sukcesywne, o stałym nachyleniu i zdobywa się wysokość. Jakoś się specjalnie człowiek nie zamęcza. Można iść dobrym tempem. Dwa kilometry do mety i muszę wam się do czegoś przyznać. W zasadzie nie muszę, ale chcę. Opowiem wam o tym, że w Góry Bardzkie w ciągu ostatnich dwóch tygodni W zasadzie półtora tygodnia. Miałem dwa razy możliwość tu, żeby już ruszyć tyłek. Ba, dochodziło do takich sytuacji, że byłem totalnie spakowany dzień wcześniej, śniadanko przygotowane, nawet budziłem się o tej czwartej, piątej rano i jadłem to śniadanko, poranna toaleta i tuż przed ubraniem magia, siła poduszki przyciągała mnie z powrotem i wolałem się wyspać zamiast przyjechać w Góry Bardzkie, czy też Bardziańskie. A i co? No trochę skucha, no bo taki górołaz, <laughs> a, a takie zachowania leniuszkowate. Dzisiaj do trzech razy sztuka. Miałem już takie samo odczucie, bardzo niefajne, bo już się ubierałem, już i znowu się chciałem położyć. Ja nie wiem, może ktoś powie, że to jest jakaś dwubiegunowość, eee, jakieś tutaj zaburzenia psychotyczno-somatyczne czy coś tam. Być może, być może, może zaczątki jakiejś depresji. Nie wiem, nie śmieję się z tego, bo, bo dziwne rzeczy mi się w bani dzieją. No czasami mam takiego kurdelenia, że nie chce mi się po prostu jechać. I do meritum. Gdzieś ten kanał czasami też mnie mobilizuje do tego, żeby ruszyć tyłek i zrobić jakiś film, ale przede wszystkim zrobić spacer. Dać sobie odrobinę endorfin wynikających z dreptania po tej naszej pięknej ziemi. No patrzcie, dochodzimy zaraz do obrywu skalnego. No, także dajcie znać, czy też macie w głowie taką bakterię, takiego leniuszka śmierdziela, który nie pozwala wam wstać z łóżka, albo was przykuwa wręcz do tego łóżka, że a jeszcze dwie godziny snu dłużej, trzy. <laughs> Dobra, ruszyliśmy się, jest wesoło, jest fajnie, kończymy naszą traskę. E, obryw skalny już za nami. Coś tam wam ponagrywałem, sporo osób, jakieś chłopoki e, w rozmowie między sobą sugerowały, że tyrolka to byłby tam dobry pomysł nad tym skalnym obrywem. <laughs> Dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Bardzo mi miło, że zechcieliście wytrzymać aż do tego momentu. No i że znowu kliknęliście w kolejny odcinek na tym kanale. Cześć!